Podbeskidzie Bielsko-Biała to taki przeciwnik, z którym trzeba wygrać.
Myślę, że wielu kibiców już dzisiaj oczekuje dopisania do naszego konta trzech punktów, ale jest apel, aby absolutnie w taki sposób tego meczu nie odbierać, bo rywal jest bardzo wymagający, pomimo tego, że nie wyglądają przyzwoicie z tą klasyfikacją w tabeli. Takie mecze są bardzo ciężkie, przede wszystkim ze względu na cechy ewolucjonalne przeciwnika, który zrobi wszystko, żeby w tych dwóch spotkaniach zdobyć komplet punktów i to nie będzie widać od początku i trener Sasal na pewno w tym mikrocyklu treningowym strasznie tego wymaga i na to jesteśmy przygotowani. A dwa, myślimy, że będziemy długo w ataku pozycyjnym i no mamy nadzieję, że ten atak pozycyjny to będą efekty tego w taki, w taki sposób widoczne na tym boisku, że będą sytuacje podbramkowe. Także absolutnie łatwy mecz przed nami nie jest.
Podbeskidzie w wyjazdach wygląda nieciekawie. Pięć przegranych, jedna wygrana na Zagłębiu Lubin. My bywamy gościnni, ale raczej dla takich drużyn z dołu tabeli niekoniecznie.
Oczywiście my jako analiza sztabu tego, co działo się przed tym meczem, jest zrobiona ta analiza, ale my żyjemy tym spotkaniem i my musimy zrobić wszystko, żeby już prezentów nie rozdawać i skupić się na dobrym spotkaniu w sobotę i jeżeli, jeżeli tak będzie, to ten wynik rzeczywiście możemy być spokojni.
Rozegraliśmy tak naprawdę test mecz z Drawą, bo tam zawodników z pierwszej drużyny nie było, a Podbeskidzie rozegrało spotkanie z drużyną młodej ekstraklasy Podbeskidzia Bielska-Biała. Wygrało pierwsza drużyna pięć jeden. To dobry ruch ze strony Podbeskidzia, nie będą zmęczeni, może to nasza szansa.
My w tym szansy nie upatrujemy, my po prostu myślimy znowu o sobie i robimy wszystko, żeby piłkarze byli głodni gry w sobotę o trzynastej trzydzieści, czyli ten mikrocykl staramy się zbudować tak, aby regeneracja piłkarzy była pełna. Trener Sasal tak zadecydował, że, że chwilę po meczu zagrali tą grę i, i czy to było skuteczne, okaże się w sobotę. Także e, każdy ma swoje środki, metody treningowe i je stosuje, a weryfikuje je po prostu wynik.
Parafrazując Ćwiląga, sobota, trzynasta trzydzieści to dobra pora do grania w piłkę.
Myślę, że dla kibica jest fatalna ta pora i e, otoczka tego spotkania e, nie jest taka, na, na jaką czekają piłkarze, ale, ale my musimy się z tego wyłączyć i musimy zrobić wszystko, żeby tym kibicom, które mam nadzieję będzie sporo na zakończenie tej rundy tutaj u nas w Szczecinie, dać satysfakcję, a przy tym wszystkim nam dać satysfakcję, że dobrze wykonaliśmy robotę i ona skutkuje tym, że dopiszemy sobie trzy punkty, na co strasznie liczymy.
Klub postarał się wyjść naprzeciw kibicom. Bilety na mecz pod Beskidziem kosztują pięć złotych. To ostatni mecz w Szczecinie, to więc czas się godnie pożegnać z kibicami.
No tak, bardzo byśmy tego chcieli i, i, i mamy nadzieję rzeczywiście, że, że okoliczności tego meczu e, spowodują, e, że frekwencja będzie dobra, bo, bo ona nam sprzyja i strasznie szanujemy swoich kibiców, e, nam pomagają i pomogli w tej rundzie, ale, ale jeszcze nie koniec naszej wspólnej pracy, także zachęcamy do tego przyjścia na stadion i, i głośnego dopingu, aby zespół czuł taki wiatr w żagiel i, i pchał, pchał ich po prostu do zwycięstwa.